w Bożym powołaniu. Wiecie, że ta sprawa zmieniła moralność i zwyczaje ludzi sprzed czterech tysięcy lat? Rebeka, bo to właśnie jej historia jest przyczynką do tej opowieści. To żona Izaaka, syna Abrahama. Ale zanim stała się jego żoną, a on jej mężem, miała miejsce dość ciekawa historia. Gdy Abraham zbliżał się do swoich dni, kresu, końca, wtedy wpadł na plan. I to nie powinno dziwić nikogo, bo znamy takie rzeczy z historii, że często ci wielcy królowie, możni, kupcy, znaczący ludzie, szlachcice, magnaci planowali małżeństwa swoich dzieci i często same te dzieci nie miały nic do powiedzenia. Podobnie w plan wpadł na taki temat Abraham. Poprosił swojego sługę, by ten udał się do jego kraju, skąd on pochodzi, i znalazł żonę dla jego syna. Jeszcze lepiej, żeby to była żona z jego rodziny. Wtedy od jego wiernego, najstarszego sługi pada dość dziwne jak na tamte czasy pytanie. A gdyby ta kobieta nie chciała przyjść ze mną do tego kraju, czy mogę wtedy zaproponować twemu synu, zaprowadzić twego syna do kraju, z którego pochodzisz? Abraham się na to nie zgadza. I daje rzecz ważną. Odpowiada mu tak. Gdyby owa kobieta nie chciała przyjść z tobą, wtedy jesteś zwolniony z przysięgi. To ciekawe. Jak na tamte czasy, jak na warunki, które panowały przez wieki później, tu rzeczą najważniejszą jest decyzja owej jeszcze nam nieznanej kobiety. Sługa Abrahama udaje się więc w daleką podróż. Bierze ze sobą wielbłądy, pakuje ze sobą różne majętności, cały dobytek, który może być przydatny na drodze, który może być przydatny, kiedy będzie poszukiwał żony dla syna swojego pana. Kiedy przybywa na miejsce, Prosi Boga, by ten dał mu znak. <laughs> Dość dziwne. Prosi, żeby kobieta, ta, którą Bóg wybrał i którą Bóg wskaże, żeby on to wiedział, to najlepiej niech podejdzie do niego, jak on będzie przy studni, poda mu wodę do picia i niech napoi jego wielbłądy. Co się dzieje? Podchodzi do niego Rebeka, proponuje mu dzbanek wody i jeszcze oferuje, że zaraz napoi jego wielbłądy. Wtedy ten pada przed Bogiem na kolana. Dziękuję za znak. Rebece wręcza kolczyk do nosa i bransolety. Co dzieje się dalej? Dalej wydawać by się mogło, że plan Boży już idzie idealnym torem, że wszystko się wydarza tak, jak Bóg sobie zaplanował. Jest ta właściwa kobieta, jest ona z kraju i, co okazuje się ciekawego, z rodziny Abrahama. Sługa więc jeszcze odbywa rozmowę, tak jak to było w tamtych czasach, rozmowę z Betuelem, ojcem Rebeki, bratem Abrahama i Labanem, bratem też Rebeki. Postanawiają, że jeśli tak Pan zarządził, jeśli wszystko się składa, dobrze, może być ona wydana za mąż. I tu znowu pojawia się dość ciekawe pytanie. Wtedy oni rzekli: zawołajmy dziewczynę i zapytajmy ją samą. Zawołali zatem Rebekę i spytali: czy chcesz iść z tym człowiekiem? A ona odpowiedziała: chcę iść. I zaczyna się dziać prawdziwa historia wolności. Bowiem Bóg nigdy nic nie zdziała, nawet dając nam najpiękniejsze powołanie, jeśli to nie będzie nasza decyzja oparta na naszej wolności. Żeby mogło wydarzyć się całe późniejsze love story od pierwszego obejrzenia, wejrzenia, zobaczenia między Rebeką a Izaakiem, to musiała się ona zgodzić. To musiała sama chcieć. I wtedy Bóg zaczyna działać. Już z pełną mocą. I wprowadza ją w pełnię Bożej historii, której staje się ona częścią. Dobrze wiemy, że jeżeli wybieramy drogę powołania tego naszego życiowego, Bóg nic nie zrobi na siłę.
Wiedzą o tym małżonkowie. Wiedzą o tym kapłani, siostry i bracia zakonni. Wiedzą o tym wszyscy, którzy w życiu stają przed wyborem swojego życiowego powołania i swojej życiowej drogi. Że żeby czuć się człowiekiem spełnionym, żeby czuć tą Bożą moc, która jest dana w powołaniu, trzeba po prostu to chcieć. I trzeba być w tym wszystkim wolnym, bo właśnie wolność jest rzeczą najważniejszą w powołaniu.